El chakra es un camión de remolque.
Dzień dobry, poproszę rogalika z czekoladą. Już się robi. O, ty tutaj pracujesz? Ty mówisz do mnie? <laughs> No tak. Tak, pracuję tu. To piekarnia mojej mamy. To cieszę się, że będziemy się tu częściej widywać. Lukas jestem. Samantha. A czemu niby będziemy się widzieć częściej? Bo codziennie tutaj kupuję bułki. <laughs> To do jutra. No hej, piękna. Ja? No tak, widzisz tutaj kogoś innego. W czym mogę pomóc? Poproszę bułkę słodką, byle była taka słodka jak ty. Dziękuję. Długo tutaj będziesz pracować? No chyba tak. Okej, w takim razie do zobaczenia jutro. Co tu się właśnie odpierdoliło? Co ty gadasz? No, to stara masz branie. A, przestań, pewnie jakiś zakład mają albo w jakąś głupią grę grają. Jejku, sam weź w końcu uwierz w siebie. Jesteś naprawdę śliczną i atrakcyjną dziewczyną. Nie dziwię się, że wreszcie się ktoś tobą zainteresował. No ale żeby tak obydwoje naraz? I co z tego? To dobrze, będziesz mogła się podwójnie zabawić. Boże, Laila! <laughs> No co? No hej. Naprawdę pyszna była wczorajsza bułeczka. Z chęcią bym teraz spróbował twojej. Umówimy się? No co? Słaby był ten tekst. Okej. Co? To może jutro o 18:00. Okej. To do zobaczenia. No co? Serio? Słyszałaś ten tekst? Żenada. Chcę spróbować twojej bułeczki? Fuj! Ej, sama kazałaś mi się dobrze bawić. Okej, ale nie w ten sposób. Zresztą to nie jest ten gościu z paczki Loren. Chyba tak. Spokojnie, będę trzymać dystans, wiem co robię. Spokojnie, to tylko ja. Skąd wiedziałaś, gdzie jestem? A to ci właśnie powiem, ciekawa sprawa. Byłam u ciebie w piekarni, tam ciebie nie było. Więc zapytałem twojej mamy, gdzie jesteś. To twoja mama mi powiedziała, którędy chodzisz do domu. Okłamałaś mnie, panienko. <laughs> Z czym niby? Powiedziałem ci wczoraj do jutra, a ciebie nie zastałem. Okłamałaś mnie. No bo mama mi dała dzisiaj wolne, nie wiedziałam o tym wczoraj. Dlatego w ramach rekompensaty za to okropne kłamstwo i zranienie moich uczuć, chcę, byś się ze mną umówiła. <laughs> Okej, kiedy i o której? Może w piątek o 18:00? Zgoda. Teraz pozwolisz mi siebie odprowadzić. Obiecałam twojej mamie, że przypilnuję, by nic ci się nie stało. Skoro obiecałeś, to chyba nie mogę odmówić.
A właśnie, miałam pytać, jak tam twój plan z ośmieszeniem tej wieśniary? A, bardzo dobrze, wynajął chłopaka, by ją sobie rozkochał, a potem porzucił. Co ty gadasz? A ty zła, niedobra jesteś. Haha, a jak? Właśnie, muszę do niego zadzwonić i zapytać, jak mu idzie.
Es un camión de
Halo.
I jak tam, żabko? Jak ci idzie?
Na razie dobrze, byłam u niej w piekarni, coś tam zbajerowałam i umówiłam się z nią.
No, to jestem z siebie dumna, oby tak dalej. Wszystko idzie zgodnie z planem. <laughs>